Cześć, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Milo. Dzisiaj chciałbym wam zademonstrować, jak zrobić achievement do Steama, który jest wymagany do ukończenia The Great Gift Pile, jednego z etapów. Więc zadanie to jest przejechać ileś tam metrów, już dokładnie nie pamiętam, na gałęzi. Zaraz wam pokażę, jaka to jest gałąź i jak na niej pojechać. Jeżeli przejdę ten oto kawałeczek. Przepraszam was, że będę mówić tak bardzo spokojnie i powoli, ale jestem zmęczony po Sylwestrze, bo właśnie to nagrywam teraz. Więc tutaj mamy tą gałąź i musimy z 2 minuty na niej postać około, z tego co się orientuję. Wtedy osiągnięcie nam się odblokuje. Co was zapewniam. Niestety już mam je zrobione i mi się to nie wyświetli. I tak musimy sobie postać i postać. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Zapraszam na mój MiłyKanał, gdzie pokażę również inne sposoby zrobienia takich filmów. Ja tutaj sobie pogram dalej, ale tym już was nie będę zanudzać. Do zobaczenia. Cześć! Zapraszam do łapkowania i subskrybowania kanału.